Jesteśmy na zakupach w sklepie Oszołomu, zwany popularnie Auchan. Robimy zakupy, jak widać, na program pod tytułem Kultura Bengalska. Odbędzie się on już po południu, niebawem zatem. Wybieramy same najlepsze produkty. Tutaj owoc, którego osobiście nie znam. Może ktoś z Państwa chciałby mi powiedzieć, jak się nazywa. Ponoć dobry, pani mówiła. Mamy szak w zabójczej ilości. Gdzieś sto gramów. Bardzo popularny w Bengalu, który, który sobie rośnie tu i ówdzie. Jednak cena nie jest bengalska. Są jabłka na rajtę, e, przepraszam, na czatnej, ogórki na rajtę i wiele innych produktów. Dzisiaj, tak jak tutaj mamy na planszy, Bengal Zachodni. Będziemy z taką wizytą bardzo, bardzo daleką, odległą, orientalną i jakże inną kulturową w Indiach, a dokładnie właśnie w zachodniej części. I oprócz tej prezentacji, którą ja przygotowałem, będzie też prezentacja studentek z Uniwersytetu Warszawskiego. To jest Judyty i Magdy, tak? Dobrze zapamiętałem? Magda. Judyta i Magda powiedzą nam o piśmie, o języku, o, o, też o samej literaturze bengalskiej, trochę o historii literatury. Może między sobą też porozmawiają w Bengali, żebyśmy tak trochę poczuli się jak w tym Bengalu. Język jest bardzo ciekawy, taki miękki. Następną częścią programu będzie prezentacja z podróży, którą odbyłem rok temu. Akurat byłem na przełomie grudnia i stycznia właśnie w Bengalu, także mam świeży pokaz takich slajdów i chętnie z Państwem się podzielę. Naprawdę poprzez te slajdy będziemy w stanie się przenieść tam i poczuć trochę tego klimatu. Przygotowaliśmy tutaj aromaty, właśnie to, co Państwo czują, to są kadzidła takie właśnie przywiezione stamtąd. Będziemy też próbować potraw na takich właśnie o fajnych tackach też bengalskich, bo w Bengalu oni jedzą, to też o tym powiemy w taki zupełnie trochę inny sposób. Powiemy właśnie o kulturze, o trochę o religii, o islamie, o wisznuizmie, które są w Bengalu takimi filozofiami i religiami wiodącymi. Troszeczkę powiemy na temat instrumentów. Mamy tu ze sobą mridangę, taki bengalski instrument, i kartale. Może uda nam się zaśpiewać. No, pani Ewa mówi, że tutaj mamy dwie godziny czasu niecałe, także na koniec proszę zostać do końca, poczęstujemy Państwa taką specjalną potrawą bengalską, która nazywa się kichri i chutney. I ta potrawa będzie serwowana już na sam koniec, także proszę zostać z nami do końca.
Krishna prapti hoy jaha Guru Mukha Padma Bhakya Jitete Kori Aikya Arona Kori Hamane Asha Shri Guru Charane Rati Aise Uttamagati Je prasade pure sarva asha. Mamy tutaj same świeże właśnie przyprawy. Tutaj o, świeża kolendra. Yy, mamy ogóreczka. Jest tutaj jogurcik. A czy możesz powiedzieć, yy, na co przygotowałeś ten wok?
W woku będziemy smażyli papadamy.
O, czy ktoś z Państwa wie, co to jest papadam? A czy Państwo chcieliby wiedzieć coś na temat papadamów? To powiem. Papadamy to są takie placki. O, tutaj mam takie właśnie placki zapakowane z mączki groszkowej. One bardzo przypominają po wysmażeniu nasze takie chipsy. Ale są dużo zdrowsze. Są tu same naturalne składniki. Widzę, że ten na przykład papadam jest z kminkiem, z różnymi przyprawami. I będą Państwo mogli skosztować tego papadamu.
Co wy szamaliście?
Tak wygląda kminek indyjski. Jest on zupełnie inny niż ten polski. I mogę pokazać, tak wygląda naczynie bengalskie właśnie. Mogą Państwo sobie zobaczyć. Nie mamy aż tylu, żeby każdemu z Państwa zaserwować, ale każdy może sobie zobaczyć, jak to z bliska wygląda. Jest to tak sprytnie zrobione naczynko, że nawet nie przepuszcza wody, także można nawet lekko wychylić napić się. Taka miseczka z liści. To jest ciekawe, że później tą miseczkę wyrzuca się na taką kubkę, przychodzi koza i zjada. I po prostu było i nie ma. My tutaj zaserwujemy na plastikowych naczynkach, ale to, to już nie jest to. Bo żyjemy w takiej kulturze, która właśnie tak trochę o tą ekologię nie dba.
Przywiozłem z Bengalu. Na przykład miałem też powiedzieć o materiale używanym. Właśnie ta kurta zrobiona jest z kadi. Kadi, czyli taki bengalski materiał. Można dotknąć, on tak wygląda. Ręcznie tkany. Tak, no to jest bawełna, tylko tak z różnymi domieszkami. A, tutaj jest pytanie.
Mysiadle jest.
Tak, czy jest takie zgromadzenie Kryszny tutaj w Warszawie? Otóż jest, mamy taką świątynię Kryszny, znajduje się ona w Mysiadle i mamy też zaproszenia do niej, po części Państwu rozdałem. Jak, jak ktoś nie ma, to tam z tyłu jest taki sklepik i można też tam to zaproszenie dostać. W każdą niedzielę organizujemy tam też takie spotkania, na których też częstujemy kuchnią, można posłuchać muzyki, trochę poznać filozofię. Może pokażę tą, tą bengalską książkę. To jest Sri Chaitanya Charitamrita, pisana właśnie w Bengalii.
Czy w ogóle to jest tak, że generalnie wszystkie potrawy z warzyw, które są z jogurtem, to są nazywane rajta.
Wyjątkowa książka, jako, można powiedzieć, jedna z nielicznych w języku polskim, która ma oryginalną czcionkę bengalską, transliterację łacińską, tłumaczenie słowa po słowie, e, znaczenie do tego, też komentarz e, właśnie autora.
Taka klasyczna, klasyczna rajta właśnie najczęściej, najczęściej robiona właśnie z ziemniaczków i z ogóreczków.
Bardzo polecam, naprawdę w niektórych bibliotekach czy też e, w internecie można tą książkę czytać online.
Potrawa obiadowa, tak.
E, osobiście jestem miłośnikiem e, poezji bengalskiej.
Ziemniaczki już mam wcześniej ugotowane, dlatego że no po prostu tu jakby nie było warunków, żeby to wszystko zrobić.
Muszę Państwu powiedzieć, że wersety bengalskie są tak jak Pan Tadeusz, one są pisane w formie rymowanej. Może tak, żeby Państwu przybliżyć, postaram sobie coś z pamięci. Chaitanya Simhara Navadvipa Avatara Simhavirya Simhagriva Simharahunkara. Tak.
Om Agyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah.